Panie Leszku, czego ja tu ludziom przez tych trzydzieści lat nie puszczałem? <laughs> Wojenne komedie, muzykale, dramaty, no melodramaty, takie, śmakie, owakie. A teraz ostatni raz, a potem śluz i po herbacie. <laughs> Kino wyburzą. No, z wnukami będę miał więcej czasu się pobawić. Ale żal jakoś. I kawał życia tu człowiek zostawił. I widziałem tyle, <laughs> że na książkę by starczyło. Może w wielkiej grze z historii filmu wystąpię. <laughs> Ale do kina to już mnie nawet koniem nie zaciągnął, bo bym się czuł jak u roboty. No. Od jutra emeryt. Śluz. <laughs>
W pamięci starszych i średnich wiekiem mieszkańców Poznania wciąż jeszcze pozostaje kino Warta przy ulicy dwudziestego siódmego grudnia, ulokowane w kamienicy zasłaniającej gmach Teatru Polskiego. Ostatni seans w bardzo znanym i popularnym kinie odbył się dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Mało kto wie, że był to równocześnie koniec istnienia jednego z najstarszych poznańskich kinoteatrów, założonego jeszcze w tysiąc dziewięćset siódmym roku. dwudziestego ósmego lutego tysiąc trzysta czterdziestego trzeciego roku odbyło się w stolicy Wielkopolski wesele Elżbiety, córki króla Kazimierza Wielkiego i księcia pomorskiego Bogusława. Wówczas to z księciem Bogusławem i jego braćmi, Bernimem oraz Warcisławem, Kazimierz Wielki zawarł ligę wieczną przeciw każdemu nieprzyjacielowi, a przede wszystkim przeciw Krzyżakom. dwudziestego ósmego lutego tysiąc siedemset trzydziestego ósmego roku zmarł Franciszek Mielżyński herbu Nowina. Był posłem na Sejm Wielki, starostą Wałcza, wreszcie szambelanem królewskim. Wszystko to w ciągu trzydziestu czterech lat życia. Franciszek Mielżyński jest pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie.
Ryszard Wincenty Berwiński był wielkopolskim poetą, etnografem, publicystą i działaczem politycznym. Urodził się dwudziestego ósmego lutego tysiąc osiemset dziewiętnastego roku koło wielkopolskiego Zaniemyśla. Niemal od początku swej aktywnej działalności związany był z kręgami demokratycznymi dążącymi ku powstaniu narodowemu. Krążył między zaborami, odbywał kolejne kary więzienia i znów działał także we Francji i Turcji. Służył w pułku kozaków otomańskich Sadyka Paszy Michała Czajkowskiego. W twórczości był reprezentantem tak zwanej Poznańskiej Szkoły Poetyckiej.